Moja lista właśnie się wydłużyła.
Pyke, inaczej nazywany rozpruwaczem z Krwawego Portu, postrach Bilgewater, który jeżeli ktoś jest na jego liście, bez zastanowienia zatopi swój harpun w jego szyi. Choć podczas wcześniejszych faz projektowania harpuna nie miał, co ciekawe. Gameplayowo mówiąc, supportowy asasyn, który niejednego A D carry przyprawił o ból głowy, zabijając go na trzy umiejętności. Dziś wybierzemy się na wycieczkę do Bilgewater. I tak wiem, na tym kanale dość rzadko tam bywamy, ale dziś to się zmieni. W dzisiejszym materiale dowiecie się, kim jest Pyke w świecie League of Legends i o wszystkich najważniejszych informacjach związanych z bohaterem i tych raczej podstawowych i średnio zaawansowanych. I ten materiał chciałbym również zadedykować jednemu z widzów, Asushipost. Pięknie dziękuję za naczelne mecenasowanie na kanale. Pozdrawiam serdecznie i obyś nie znalazł się na liście Pyke'a. No chyba, że tego chcesz. To wtedy nie wnikam. Kurczę, znowu się ufafloniłem tą kredą, która spada mi przez to pyknięcie. Historia bohatera, czy bardziej jego młodość, nie wyróżnia się jakoś bardzo na tle innych szarych obywateli Bilgewater. Choć jego pochodzenie jest bardzo intrygujące. Ponieważ dość mało osób wie, że pomimo iż rozpruwacz jest przypisany oczywiście do Bilgewater i głównie z tym regionem się kojarzy, jego korzenie są nieco inne i sięgają nieco poza zatokę Bilgewater. Mam na myśli jego rodziców, gdzie trzy lata temu na Reddicie jeden z pracowników Riot Games uchylił rąbka tajemnicy, że matka Pyke'a była rdzenną mieszkanką wysp Niebieskiego Płomienia, czytaj archipelagu z zatoką Bilgewater, natomiast pochodzenie ojca było inne. Sam Rioter nie wiedział lub nie mógł uchylić tego rąbka tajemnicy w stu procentach, gdyż napomknął tylko, że prawdopodobnie pochodził on z Freljordu lub jednego z dalej wysuniętych obszarów Imperium Noksjańskiego. Jeżeli mielibyśmy się zastanowić, które z tych dwóch mogą być prawdziwe, ja bym się bardziej pochylił w stronę ojca z Freljordu, gdyż Freljord obok Demacji i Ionii stanowił człon imigrantów, którzy osiedlili się na wyspach Niebieskiego Płomienia, aby później finalnie utworzyć port w Bilgewater. Wracając, Pyke zanim był harpunnikiem, był czymś w rodzaju rzeźnika. Praca niskiego rangą w Bilgewater nie była za ciekawa i była dość słabo płatna. Podczas gdy kapitanowie dostawali sakwy pełne złota, tak jemu podobni dostawali raczej ochłapy za cięcie mięsa potworów morskich, nadające się sprzedawać kawałki.
Pyke, choć ten prawdopodobnie nawet się tak nie nazywał, choć nie możemy być tego pewni, był tak zdeterminowany, aby z tego potocznego bagna się wygrzebać, że został harpunnikiem i sumiennie pracując i tworząc swoją renomę, stał się legendą. Praktykował tradycyjny styl wywodzący się jeszcze z tradycji samych Wysp Węży, czyli Wysp Niebieskiego Płomienia, o których mówiłem, ale jest to po prostu inna nazwa, bo te są wymienne, gdzie ludzie z harpunami w rękach byli wystrzeliwani w stronę różnego rodzaju bestii. Wydaje się to co najmniej lekkomyślne, lecz część potworów miała w sobie, z braku lepszego słowa, zasoby, które należało zebrać za ich życia, inaczej były nic nie warte lub ich wartość bardzo szybko spadała. W Bilgewater każdy potwór, każdy skarb danego stwora miał swoją cenę, a najdroższym, którego pożądali wszyscy handlarze w porcie, był diabeł morski lub z angielskiego jewelfish. Wszystko ze względu na safilit, czyli jeden z najdroższych materiałów na całej Runeterze, którego koniecznie trzeba było zebrać z paszczy żywego diabła morskiego. Oczywiście był to jeden z najgroźniejszych potworów, które pływają w runeterańskich wodach, co oczywiście nie ułatwiało zadania. Z safilitu tworzono chociażby rzadkie czarodziejskie mikstury, a jak zostało powiedziane w historii bohatera, flakonik tego będącego świecącym niebieskim olejem safilitu był warty dziesięć statków z załogami. Można powiedzieć, że Pyke stał się legendą w swoim fachu. I choć znamy ludzi zajmujących się tą profesją, nawet kilku w fabule League of Legends, to nic nam nie wiadomo o tym, aby ktokolwiek z nich w ogóle zbliżył się do Pyke'a. W trakcie pewnego rejsu na nieszczęście Pyke'a z niedoświadczonym kapitanem, po kilku dniach wraz z załogą natrafili na ogromnego diabła morskiego. Tak ogromnego, że Pyke nigdy takiego nie widział pomimo swojego doświadczenia. Ze statku wystrzelono harpuny, co doprowadziło do unieruchomienia diabła, a Pyke oczywiście bez chwili zastanowienia wskoczył do jego wielkiej szczęki. Niestety stwór, niestety dla Pyke'a i dla załogi, tak łatwo się nie poddał i gdy nasz harpunnik chciał już zabierać safilit, tak diabeł rozpoczął atak na statek. Niedoświadczony wspominany kapitan spanikował i przeciął linę Pyke'a. Jeżeli tego nie wiedzieliście wcześniej, to właśnie przez to, czy dzięki temu bohater tak dziwnie się zachowywał w zrujnowaniu. Wiecie, mówił: hej, czy to ty przeciąłeś mi linę? Pytał do tego, czy jesteś na mojej liście? No ale to raczej było oczywiste nawiązanie. Diabeł nie cackał się z harpunnikiem i zwyczajnie go połknął. Ale zanim to się stało, załoga przyglądała się, jak ich towarzysz niknie w wielkiej paszczy potwora.
Co jednak niebywałe dla Pyke'a, to nie był koniec. Wiemy, że bohater powrócił do życia, choć przez pewien czas nie do końca było wiadome dlaczego. Niektórzy spekulowali, że w jakiś sposób czarna mgła pojawiająca się w Bilgewater podczas Harrowing miała coś z tym wspólnego. Przecież to ona głównie kojarzy się nam z nieumarłymi. Również nie zrobiła tego bogini Illaoi, czyli Nagakabouros, chociaż ta później odgrywa sporą rolę w losach bohatera. Do czego oczywiście przejdziemy za momencik. Była to magia samego diabła morskiego, która odpowiadała za wskrzeszenie poniekąd bohatera. Jaka to magia? No cóż, jest to dość spora tajemnica w świecie League of Legends. Wiadomo jednak tyle, że bohater jest nieco innym rodzajem nieumarłego, dlatego chociażby moc i wpływy na nieumarłych Viego czy Mordekaisera nie miałyby na niego wpływu. Wiemy tyle, że magia diabła morskiego jest w jakiś sposób związana ze światem duchowym, czyli drugim obok rzeczywistego światem lub wymiarem w League of Legends. Wracając do historii, Pyke otworzył oczy i ujrzał tysiące niebieskich świateł, a dziwne echo czegoś nieokreślonego i pradawnego wypełniła jego myśli, wpływając na jego umysł i pokazując mu jego alternatywną teraźniejszość i być może przyszłość, choć nie jest to wprost powiedziane, ale ta magia pokazała mu, co stracił. Stąd bohaterem zawładnęła żądza zemsty i zdecydował się rozpocząć polowanie na tych, którzy w jakiś sposób mu podpadli. Przez chwilę chciałem powiedzieć polowanie na tych, którzy poddali się ciemności. Ale to przecież mówi Vayne. Tutaj trzeba by było to zmodyfikować. Polowanie na tych, których mam napisanych na kartce. Ale wróćmy. Przez pewien czas w Bilgewater nikt nie przejął się dziwnymi zabójstwami, wszak te były, no można powiedzieć, na porządku dziennym w tym mieście, choć po kilku miesiącach wielu kapitanów znajdowano wybebeszonych, co zaczęło wprowadzać strach w obywatelach tego miasta portowego. Szeptano o nadludzkim zabójcy, który szuka zemsty za zdradę na morzu. Jakiś czas później nie tylko znikali kapitanowie, a również bosmani czy pierwsi oficerowie. Przerażeni kapitanowie i wyżej postawieni w Bilgewater wystosowali specjalne ogłoszenie. Tysiąc krakenów na słynnej tablicy za słynnego rozpruwacza z krwawego portu. Co trzeba powiedzieć, jest bardzo pokaźną sumą, bo chociażby wynajęcie Pyke'a u szczytu jego kariery kosztowało jednego krakena. I tak Pyke zasiał strach w sercach kapitanów i bogatych ludzi u władzy w Bilgewater. I to jest w zasadzie koniec samej historii bohatera, ale można pójść w niej jeszcze nieco dalej.
Wiemy oczywiście, że łowy Pyke'a trwają, jego lista zamiast zmniejszać się, cały czas sukcesywnie się powiększa i nowe imiona i nazwiska są do niej dopisywane. Niekoniecznie przez samego Pyke'a, przez jakąś wyższą, nieznaną nam siłę, związaną czy to z mitycznym podwodnym miastem, czy to z siłą oceanu. Być może jest to w jakiś sposób związane z Nagakabouros, ale Pyke ani nie pamięta, ani nie do końca rozumie, dlaczego lista się zmienia. A nawet gdy sobie przypomina, jest tak pochłonięty zemstą, że ma to w sporym poważaniu. Zapewne spory kawałek historii postaci znajdziemy w grze Ruined King League of Legends Story, mającej wyjść w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, nominalnie oczywiście, a której premiera została przesunięta na rok następny, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi. Tam właśnie Pyke, już nieco zmieniony, dołącza do wyprawy przeciw Viego. Możemy się tylko domyślać, co tam się wydarzyło, choć inny bohater uchylił nam rąbka tajemnicy odnośnie tych wydarzeń. Jest to na pozór postać zupełnie z Pyke'iem niezwiązana, bo mowa tutaj o Gravesie, a temu o wiele bliżej do Pyke'a niż Gravesowi z nominalnej, klasycznej wersji. Ten wskazuje na to, że w jakimś momencie swojej przygody Pyke trafił na Illaoi, co by się zgadzało, nawet można to zobaczyć na trailerze wspominanego Ruined Kinga, która, tak jak wspominałem, dzierży oko bogini i korzysta z mocy Nagakabouros i dzięki tej mocy zmieniła bohatera. Zmieniła go na tyle i wpłynęła na niego w taki sposób, że ten stał się takim może nieco spokojniejszym i bardziej karykaturalnym psycholem niż był wcześniej. W zrujnowaniu chociażby mówił bardzo dziwnie, co w jego normalnych interakcjach w grze nie ma miejsca. Ale zakładam, przynajmniej ja tak uważam, że w zrujnowaniu Pyke jako bohater wyszedł jeden, jako jeden z tych gorszych, dlatego ludzie, którzy lubią tego bohatera, z takim poglądem się spotkałem, że nie bardzo chcą uznawać tą historię związaną z Pyke'iem w zrujnowaniu. No ale jako że to materiał kim jest, i tak musimy o niej porozmawiać. Niestety, bądź stety. W każdym razie w zrujnowaniu spotkaliśmy Pyke'a w Bilgewater, gdzie ten w pewien sposób uratował nas przed misfortunką, którą w jej formie zrujnowanej zaciągnął na dno, po czym wrócił i stwierdził, iż będzie walczył z Viego, gdyż ten jest na jego liście. Choć niechętnie, wiadomo, bohater jest nieumarłym, wydającym się w zrujnowaniu nie do końca poczytalnym, to został on przyjęty do Strażników Światła. Mimo protestów Senny, Lucian widział w nim wartościowy nabytek w formie kogoś, kogo upiory mgły nie mogą zabić. Co poniekąd jak najbardziej tutaj by się wszystko zgadzało.
Wiadomo, zniszczony król został później pokonany, a Sentinel Pyke to ostatni kanoniczny wygląd bohatera, jaki znamy. Przejdźmy zatem do relacji Pyke'a z innymi postaciami, których według Riotu dużo nie ma, ale w rzeczywistości jest ich dużo więcej, ale to wcale nie znaczy, że są jakoś strasznie ciekawe. Gdyż tutaj mamy określone dwie. Relacja z Gangplankiem i relacja z Miss Fortunką. Pomijając odnośnie Sary to, co powiedziałem wcześniej, te dwa powiązania są banalne do wyjaśnienia. Zwyczajnie obie te postacie są kapitanami i znajdują się na jego liście. Oczywiście mamy jeszcze powiązania z postaciami z trailera Zniszczonego Króla, czytaj Viego, Ahri, Braumem, Illaoi i Yasuo, ale o tych za dużo nie wiemy. Po raz kolejny czekamy na Ruined Kinga, dlatego nie będę tutaj się domyślał, nie będę teoretyzował i po prostu poczekajmy na to, co będzie w grze. I tak jak już wspominałem, mamy jeszcze relacje ze Strażnikami Światła i postaciami, które pojawiały się w Zrujnowaniu. Choć najważniejsza z nich i też nieco pozostawiona jako otwarta, wydaje się być ta z Olafem, gdzie to na zakończenie wydarzenia zrujnowania Olaf chciał walczyć z Pyke'iem, uważając go za kogoś zdolnego pozbawić go życia i powiedział, że to on przeciął linę bohatera, co było oczywiście nieprawdą. Ano widzicie, bym jeszcze zapomniał, bo lubię zaczynać materiały z serii Kim jest od określenia wieku danego bohatera. W sensie nie wieku ile jest, ile można nim grać już, ale wieku w fabule. No i z Pyke'iem jest jednak pewien problem, bo choć jest on nieumarłym, takim dość wyjątkowym w świecie League of Legends, to nie determinuje to tego, że jest on nie wiadomo jak stary. Nawet powiedziałbym na odwrót, jest on stosunkowo młody. Nie wiemy do końca, ile ma lat, ale gdzieś tam można spekulować, że ma od dwudziestu pięciu, może mieć nawet czterdzieści, może czterdzieści pięć, trochę więcej. W każdym razie bliżej mu do tej aktualnej fabuły League of Legends niż takiemu Nautilusowi. Choć w tym materiale szczątkowo wspominałem o założeniu Bilgewater i mówiłem o uchodźcach czy podróżnikach, którzy utworzyli ten port, to z tamtego czasu Pyke raczej nie pochodzi. Ponieważ to, że Bilgewater zostało utworzone, to nie determinuje tego, że już było w pełni funkcjonalne, że już były doki rzezi i krwawy port. Trochę to trwało, zanim wszystkie te budynki, wszystkie te lokalizacje zostały stworzone. Jeżeli chodzi o podstawowe i średnio zaawansowane informacje o bohaterze, to na tyle. Ja wam pięknie dziękuję, kochani, za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.